I dzień dobry, dzień dobry. Witam całego TikToka oczywiście. No i pozdrawiam tutaj TikTokereczki i TikTokerów. Moi drodzy, pytaliście się ostatnio, yy, gdzie serwisuję rowery. To było pytanie na live'ach, więc dzisiaj Wam pokażę, gdzie serwisuję. No i troszeczkę pokażę Wam ten sklep, pokażę Wam serwis, także będzie fajnie. Ym, No oczywiście pracują tu pracownicy Shimano, bardzo do, dobrzy pracownicy, wykonują starannie, starannie pracę. No i zaraz Wam ten sklep troszkę pokażę tu. Ja, ja też troszkę stresa dzisiaj mam, bo, bo to tak kurczę tu w dużym sklepie. No i chcę tutaj po prostu ten sklep reklamować. Dla Was też. No i pokażę Wam troszkę tego sklepu oczywiście. Oczywiście sklep tak wygląda. Mnóstwo, mnóstwo rowerów. Tu na razie mamy takie rowerki podstawowe, górskie. A zaraz przejdziemy oczywiście do elektryków. No jest tego troszkę, tu jest, jak widzicie. Każdy może coś wybrać. Tu, tu mamy taką bardzo, bardzo, bardzo miłą panią. Pani nam troszkę pokiwie może. O, bardzo ładnie. Pani tutaj doradzi. Klient zawsze zadowolony. Przynajmniej ja jestem zadowolony. No i widzimy, jak sklep pięknie tutaj wygląda. Rowerków jest mnóstwo. Proszę. Teraz oczywiście przechodzimy do rowerków elektrycznych. Mamy ich tutaj też bardzo dużo. Jest wybór do koloru. No i komu co pasuje właściwie. No i jak widać, jest tego tutaj mnóstwo.
Pan chce to
I tutaj mamy w ogóle naprawę tych rowerków, serwis. Proszę bardzo. Rowery są naprawiane bardzo dobrze. Wyszkolona brygada tutaj jest, Shimano, certyfikaty shimanowskie, także wszystko jest pod kontrolą. Oprzyrządowanie pełne tu widzę. No i jak widać mamy Shimano.
No i mówię, no dobra, to ja do góry. Pojechałem na górę, już nie padał deszcz, tylko mu zamknął, ale tak waliła, że
Tu mamy kaski, atestowane jest wszystko, także warto taki właśnie kupić z atestem.
a mówię, będzie tam było takiego dzisiaj nie będzie. A nie wiem, czy ten patrzył wodę, wiesz, i się tak
Tutaj mamy cały ubiór rowerowy, koszulki, spodenki.
Tam mam nadzieję, że otworzą górę tego wreszcie, tego cyrku, nie? Na górę. Nie, nie.
No i właśnie tak jak mówię, jest to mój sklep. No znaczy nie mój sklep, tylko serwis mój rowerowy.
Nie chodź tam, bo...
Bo taki sklep to chciałbym mieć, no ale to chyba nie będzie możliwe.
No, będziesz, będziesz w telewizji.
Mamy mnóstwo, mnóstwo do wyboru, do koloru tutaj rowerków.
A już samochody treka stoją.
No cześć, witam cię kochana. No jest u nas, ma tam u nas ten sąsiad, co my wynajmujemy, tylko musiałabym do niego zadzwonić, czy ma wolne. A... Dobra. Ja ci zaraz oddzwonię, Ewciu. Ja ci zaraz oddzwonię. No, nie ma sprawy, na razie, no. Pa. Podaj jesteś? Gdzie to jest? W Gronie?
A to nie jest ten pod Gronią.
W Gronie.
Bo teraz się zaczną zwozić.
A dzisiaj widziałam trek stoi taki wielki koło
Tutaj mamy okulary na rower.
Nagrywałem właśnie zdjęcie.
No.
Wczoraj wieczorem przyjechał, bo chłopaki tam kopią.
A to strasznie szybko.
No przepiękne, przepiękne rowerki, jak widać.